Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, czwartaczki, na ostatnim w tym roku spotkaniu w ramach lekcji religii. Spotykamy się po raz ostatni, ponieważ w przyszłym tygodniu jest już zakończenie roku szkolnego, a więc pozostała nam ostatnia lekcja. I na tej ostatniej lekcji opracujemy sobie dwa tematy, które pozostały nam jeszcze do realizacji. I tymi dwoma tematami zamkniemy sobie naukę religii w klasie czwartej. Jeżeli mamy podręczniki, to możemy sobie otworzyć, jest to temat czterdziesty ósmy i temat czterdziesty dziewiąty. Wyciągnijmy sobie zeszyty i napiszmy sobie ostatni temat lekcji. Napiszmy sobie modlitwa znakiem wiary i nadziei, myślnik, odnaleźć siebie na kartach Ewangelii. Są to te dwa tematy, które mamy w podręczniku. Przez ten cały rok szkolny, w szczególności na początku, mówiliśmy sobie na temat Pisma Świętego. Czym jest Pismo Święte? Opracowywaliśmy sobie pewne fragmenty z Pisma Świętego, na przykład stworzenie świata. Mówiliśmy sobie na temat Pisma Świętego w takich ogólnych, takiej ogólnej formie, czyli na przykład podział Pisma Świętego, że się składa ze Starego, z Nowego Testamentu, że najważniejszą księgą w całym Piśmie Świętym jest Ewangelia. Wiemy, że mamy czterech ewangelistów, Mateusz, Marek, Łukasz, Jan, że to są tak zwani autorzy natchnieni. Natomiast głównym autorem, czyli ta osoba, która zleciła spisanie tego, możemy powiedzieć, że jest Bóg, po-, ponieważ oni pod natchnieniem Ducha Świętego spisali to, co teraz znajduje się w tym naszym kanonie Pisma Świętego. Poznamy sobie na dzisiejszej lekcji takie fragmenty. Yy, powiedzmy, tutaj mamy pięć fragmentów. Skupimy się na takich dwóch najdłuższych fragmentach, które się tutaj znajdują i powiemy sobie, że my powinniśmy żyć Ewangelią. Powinniśmy siebie samego odnajdywać na kartach Pisma Świętego. Czyli te wszystkie sytuacje, które są opisane w Piśmie Świętym, możemy odnieść do siebie i możemy zarazem brać przykład z tych sytuacji, które są opisane. Wsłuchajmy się w pierwszy fragment, który pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza, który znajduje się na stronie sto trzydziestej szóstej. Jezus zaszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadła u nóg Pana, słuchała jego słowa. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Popatrzmy, Maria usiadła u stóp Pana Jezusa i wsłuchiwała się w Jego słowa.
Przykład osoby, która uczy nas wsłuchiwanie się w tego, co Pan Jezus do nas mówi. To, co Pan Jezus do nas mówi, zawarte jest w Piśmie Świętym. Zawarte jest również w przykazaniach, w dwóch przykazaniach miłości, żebyśmy potrafili, potrafili kochać bliźniego, jak również kochać Pana Boga. Kolejny fragment. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi się jedna z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół, sąsiadów i mówi im: cieszcie się, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Fragment mówiący o Chrystusie jako o dobrym pasterzu, który dba o wszystkie owce. My jako lud wierny, lud, który wierzy w Pana Jezusa, wierzy w Pana Boga, jesteśmy tymi owcami, które czasami mogą się w życiu zagubić. Ten fragment uczy nas, że Pan Jezus troszczy się o każdego z nas, troszczy się o każdą zagubioną owcę i cieszy się z nawrócenia. Cieszy się, kiedy my porzucimy złe zachowanie i staniemy po stronie dobra i sprawiedliwości. I ostatni fragment o synu marnotrawnym. Syn rzekł do ojca: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieś wszystko, co macie, najlepszą szatę ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały do nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Z Ewangelii według świętego Mateusza o synu marnotrawnym, który opuścił ojca, roztrwonił majątek. Kiedy powraca, jego ojciec się cieszy. Nie cieszy się z tego względu, że go opuścił. Nie cieszy się, że rozpuścił wszystko, co miał. Ale cieszy się z tego, że zauważył swój błąd i powrócił do ojca. Podobnie jest z nami. Pan Bóg cieszy się, kiedy my powrócimy do Niego. Kiedy w sakramencie pokuty i pojednania wyznamy swoje grzechy i do Niego powrócimy. I takie zadanie dla każdego z nas. Potrafić odnaleźć się na kartach Ewangelii. Zachęcam Was do tego, abyśmy czytali fragmenty z Pisma Świętego, abyśmy potrafili je interpretować. Żebyśmy od czasu do czasu otworzyli sobie Ewangelię, odczytali kawałek. Są to słowa Pana Jezusa skierowane do nas. Możemy się z tych słów bardzo dużo nauczyć i zarazem zobaczyć, jak należy postępować. Czyli my, czytając Pismo Święte, odnajdujemy wzory do naśladowania. Podaliśmy sobie dzisiaj trzy przykłady mówiące o tym, że Pan Jezus nas kocha, że Pan Jezus nas chce zawsze odnaleźć, przyprowadzić do siebie. Wskazuje nam, że cieszy się z naszego nawrócenia oraz tej sytuacji Marii, która wsłuchiwała się w słowa Mistrza, Pana Jezusa. A więc czytajmy Pismo Święte i módlmy się. Modlitwa jest znakiem naszej wiary. Popatrzmy, modlitwa, taki najkrótszą definicję modlitwy, którą już poznaliśmy, przygotowując się do sakramentu Eucharystii, do pierwszej Komunii Świętej, kiedy mówiliśmy sobie, że modlitwa jest to rozmowa człowieka z Panem Bogiem. Kiedy my z Nim rozmawiamy, wtedy się modlimy. Kiedy się modlimy, rozmawiamy jak z najlepszym przyjacielem. Nie bójmy się również prosić Pana Boga, prosić Pana Jezusa o potrzebne nam łaski. Pan Jezus jest po to, aby nas wysłuchać. Pan Jezus jest po to, abyśmy odnaleźli sens w naszym życiu. On nas kocha i my również tą miłością powinniśmy Go obdarować za to, że On umarł i zmartwychwstał, abyśmy my mogli mieć życie wieczne. Wsłuchajmy się w jeden fragment Pisma Świętego, który znajduje się przy temacie czterdziestym ósmym. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Kiedy się modlimy, nasze prośby zostają wysłuchane. Tylko pamiętajmy, jak sobie mówiliśmy o tym, że Pan Jezus wie, co jest dla nas najlepsze. I czasami te, to, o co prosimy Pana Jezusa, to może się nie spełnić. Ponieważ to, o co żądamy, może być dla nas, może mieć taki skutek uboczny. Pan Jezus nas kocha i wie, co jest dla nas dobre. I pamiętajmy, że Pan Jezus również nie jest takim supermarketem, na którym wykładamy na taśmę nasz towar i kupujemy coś. Prośmy, a otrzymamy. Nie żądajmy czegoś od Pana Boga, ale prośmy i bądźmy cierpliwi, aż w końcu nasze modlitwy zostaną przez Pana Boga wysłuchane. Czwartaczki, bardzo Wam dziękuję za ten cały rok szkolny. Jesteście bardzo fajną grupą, malutką, ale naprawdę bardzo fajną. E, życzę Wam, abyście wakacje spędzili w zdrowiu, żeby to były dla Was radosne wakacje i żebyście odpoczęli. Bo każdy człowiek po pracy potrzebuje odpoczynku, aby zregenerował swoje siły i przygotował się na dalszą pracę. Ta przyszła praca nastąpi we wrześniu, a więc mamy dwa miesiące na to, abyśmy odpoczęli troszkę, żebyśmy troszkę te nasze myśli o takiej nauki odeszły. Ale pamiętajmy, wakacje nie są odpoczynkiem od Pana Boga. Nie są odpoczynkiem od udziału w niedzielnej mszy świętej. Nie są rezygnacją z modlitwy. Czyli pamiętajmy o tym również uczestnictwie w mszy świętej i o tej regularnej modlitwie. Pan Bóg jest naszym przyjacielem i oczekuje od nas naszej odpowiedzi. Bądźmy Mu wdzięczni i nie bójmy się o nic Pana Boga prosić. Jeżeli Pan Bóg uzna, że to dla nas będzie dobre, wtedy nam to da i się odwdzięczy za to, że my zanosimy do Niego nasze prośby. Jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego i czwartaczki, do zobaczenia, mam nadzieję, we wrześniu. Widzimy się już na takich normalnych lekcjach standardowych w szkole. Zobaczymy, co przyniesie ten czas, ale miejmy taką nadzieję, że już obudzimy się w tej normalności i spotkamy się na jesieni od września na standardowych lekcjach religii. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się we wrześniu. Do widzenia, dobrych wakacji.
Gotta say goodbye for the summer. Darling, I promise you this. I'll send you all my love every day.